Kilka dni temu przyszedł do mnie preorder, który zamówiłem jakieś 3 miesiące temu. Wreszcie kurier dostarczył mi ją do domu. Ale czy aby na pewno? Szczerze? Nie. Nie zrobiłem żadnego błędu w adresie, sprawdziłem 2 razy. Zanim powiem wam, jak ta paczka znalazła się u mnie w domu, pozwólcie, że wam powiem, co zamówiłem. Znacie problem. Taki rap, no. Co wy pod kamieniem mieszkacie? Problem zazwyczaj wydaje limitowane edycje swoich płyt w ograniczonej ilości, a ja zazwyczaj kupuję po kilka, bo kto wie, może kiedyś sprzedam za bezcen. Marzyciel. Siedzę sobie przy biurku i słyszę domofon. Sąsiadka dzwoni, że kurier dostarczył do niej moją paczkę. W jej spojrzeniu było coś dziwnego. Jakby zdziwiła się, kto jej otworzył drzwi. Powiedziała, że bardzo przeprasza, że paczka jest otwarta, że odebrał ją jej syn i otworzył i później, że jej mąż zabrał ją dziecku. Myślę sobie, nie wiem po co mi ta historia, <laughs> boję się, gdzie to zmierza. Mogę już moją paczkę? Dziękuję. Otworzyłem ją w domu i do każdej płyty dodawany był prezent. Niespodzianka. Nikt o tym nigdy nie wspominał. Do każdej płyty dołączana była jedna pestka konopi.
Czy marihuana jest z konopi? Chyba nie.
A ja zamówiłem dużo. Jak ja teraz z dzieckiem będę do spożywczego chodził? <laughs> Na tym osiedlu jestem już skończony.